No siemaneczko, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie tak na luzie, na spacerku o wszystkim, o życiu, o relacji międzyludzkiej i nie tylko. Także lecimy z tematem. Czym jest dyskryminacja ze względu na niepełnosprawność? Dyskryminacja ze względu na niepełnosprawność ma miejsce, kiedy osoba z powodu swojej niepełnosprawności traktowana jest gorzej niż inna osoba w podobnej sytuacji. Wtedy mamy do czynienia z dyskryminacją bezpośrednią. Natomiast dyskryminacja pośrednia to sytuacja, gdy pozornie neutralny przepis, kryty-, kryty-, kryterium lub praktyka stawiają w szczególnie niekorzystnej sytuacji osoby z niepełnosprawnością w porównaniu do innych osób. Ponadto jako dyskryminacja uważa się wszelkie niepożądane zachowania związane z niepełnosprawnością, których celem lub skutkiem jest naruszenie godności osoby i stworzenie onieśmielającej, wrogiej, poniżającej, upokarzającej lub uwłaczającej atmosfery. W Polsce żyje ponad cztery miliony osób niepełnosprawnych, ale podejrzewam, że więcej żyje tutaj, bo te dane są po prostu tak... Yy, mogą być stare dane, albo mogą być nowe, zależy. Nie orientuję się tak. Pi razy drzwi te dane są tutaj podane. Yy, z-, yy, około tysiąc sto tysięcy spośród nich to osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Niepełnosprawność, brak możliwości samodzielnego zapewnienia sobie normalnego życia indywidualnego i społecznego na skutek wrodzonego lub nabytego upośledzenia sprawności fizycznej lub psychicznej. Pojęcie definiowane wielorako w nauce i prawie. Nie, także powiem szczerze, że tutaj yy, nie powinniśmy traktować osób niepełnosprawnych gorzej, bo ja sam też jestem osobą niepełnosprawną. Od urodzenia się urodziłem wcześniakiem, także tutaj mogę powiedzieć coś na ten temat, że wielokrotnie padłem ofiarą dokuczania, gnębienia w szkole, czy to w miejscu pracy, tak? Także to tam palicho. Nie wiesz, jak to jest, jak wszyscy są od ciebie, od, się od ciebie odwracają i traktują jak wyrzutka. Wiem i dobrze myślisz. I to dobrze myślisz, jak mam <clears throat> na co dzień, naprawdę? Hmm, ciekawe, bo ja nie sądzę, żebyś, żeby, żebyś ty wiedział lub wiedziała, co przez co ja przechodzę na co dzień, że dokuczają, krytykują, obrażają i tym podobne. Szacunek za szacunek, szczerość za szczerość, chamstwo za chamstwo. Proste i logiczne, co nie? Przepraszam, że piszę smutne i nagrywam smutne rzeczy i że dosyć często musisz wysłuchiwać o moich problemach. Nie mogę dusić w sobie złych emocji. Rozmowa z drugim człowiekiem pomaga. Nie musisz do wszystkich pasować, bo nie masz na imię wszyscy. Obiecaj sobie, że będziesz najlepszą wersją siebie.
Nie ma czegoś takiego jak nie mieć dla kogoś czasu. Jeśli ktoś chce, zawsze będzie go mieć. Jestem zmęczony walką inny, innych. Teraz już usiądę sobie spokojnie i zobaczę, kto zawalczy o mnie. Je- jeśli ktoś nie się, ktoś nie interesuje się tobą w najtrudniejszych chwilach, to jego obecność jest bezużyteczna w każdym innym czasie. Życie potrafi ranić jak ludzie, którym ufamy, mimo że obiecywali, że zawsze już będą z nami. Witam Cię w dniu dzisiejszym. Chciałbym życzyć miłego dnia, miłego poranka, popołudnia, wieczoru, pozytywnej energii na dzień dzisiejszy. Miło mi, że jesteś wśród moich znajomych i przyjaciół. Życzę Ci wszystkiego dobrego, oby ten dzień był dla Ciebie pozytywny. Dużo uśmiechu na twarzy, pomimo sytuacji, która nas otacza. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Trzymaj się do, się, trzymaj się do zobaczenia. Z poważaniem, Michał N. Sorry, ja nie jestem zbyt ufny ludziom, mam straszną traumę, jeśli chodzi o ludzie, o ludzi, także nie miej do mnie pretensji, że ludzie, że nie piszę i się nie odzywam, po prostu ludzie mnie czasami lekceważą, to ja ich też lekceważę, dlatego ludzie potrafią tylko oceniać i wykorzystywać moje dobre serce i każdy tego, kogo znam, nie ma czasu, bo zajęty, zajęta. Jak chcę pogadać, to zawsze to zawsze tak jest, a mówią, że mam się odzywać, ale po co, jak? Większość osób nie ma czasu ani ochoty gadać, bo wymówki mają, bo, bo boli mnie to, to dlatego mam stany depresyjno-lękowe, to tyle mam do powiedzenia. Każdy, kogo znam lub poznaję, chce pisać i rozmawiać, a potem kontakt się urywa. Jest mi przykro i smutno mi z tego powodu, mam mało znajomych. No ja też mam mało znajomych. Zawsze tak jest, że mówi się jak coś, to się odzywaj, a jak przychodzi co do czego, to każdy ma w dupie wszystko i wszystko. Wszyscy wokół so, są rzekomo tacy doskonali, idealni, cudowni, tacy cholernie perfekcyjni, święci, ale bliźniego swego utopiliby w łyżce wody, gdyby tylko mogli. A ty jak powiesz czasami, kurwa, zachowasz się według nich nieodpowiednio, nie będziesz się płaszczył i zachowasz własne poglądy, wtedy powie, powiedzą, że jesteś nic nie wart, bo nie umiesz się dopasować, bo nie pasujesz do ich ekskluzywne, ekskluzywnego, zakłamanego świata, a ty w takiej sytuacji z szerokim uśmiechem na twarzy pokaż im środkowy palec i dalej bądź sobą. Autor nieznane. Pora, abyś zrozumiała jedną rzecz o mężczyznach. Kiedy umieszczasz półnagie zdjęcia na Instagramie, na Facebooku czy na innych portalach randkowych, wypinasz skąpo odziany tyłek, zakładasz bluzkę z dekoltem kończącym się na pępku, kiedy za każdym razem definiujesz się poprzez goliznę, by pokazać, jak bardzo jesteś Uwodzicielska, jedyne co osiągasz, to wywołujesz cielesne pragnienie ludzi, którzy patrzą na ciebie jak na kawałek mięsa. Rozumiem, że te trzysta lajków i serduszek zachwyca i buduje twoją wartość, pozwala ci się poczuć wyjątkowo. Rozumiem, że komentarze budują atencję, a prywatne wiadomości pozo- pozorną pewność siebie. Ale to wszystko tanie fikcja, jak filtry na zdjęciach, dzięki którym nie przypominasz prawdziwej siebie. Może najwyższy czas, aby ktoś napisał ci to wszystko, co, dosło- co wszystko dosłownie. W rzeczywistości nikt z tych, którzy komentują i klikają ci zdję- na zdjęciu lubię cię, e, lubię to, nie chciałby cię pokochać, chciałbym, chciałby cię wykorzystać i przejść do następnej. Twoje zdjęcia bu- budzą wyobrażenie, żądzę, podniecenie i, nie wie- i nic więcej. Są jak filmy dla dorosłych, czyli jak porno. Dłużej się szuka tego właściwego, niż go potem ogląda. Są na chwilę, by załatwić potrzebę i iść dalej. Do następnej. W rzeczywistości żaden mężczyzna, któremu robisz dobrze półnagimi zdjęciami i filmikami, nie chciałby widzieć cię w roli swojej żony. Jesteś dla niego tylko łatwą kobietą, która szuka wirtualnej uwagi w internecie. Produktem, z którego skorzysta. Może twier- możesz twierdzić, że żyjesz według własnych zasad i robisz to, co lubisz. Droga wolna, ale nie oszukuj się, że zależy ci na pewnym jutrze, kiedy bazujesz na pięknie zewnętrznym, które z każdym dniem ci ucieka. Co potem? Gdy przyjdą piękniejsze, młodsze, odważniejsze mę- mężczyźni ci bogaci czy biedni, oczywiście lubią podzi- podziwiać piękne i zadbane kobiety, ale najbardziej atrakcyjne i pociągające dla nich jest, gdy kobieta szanuje się i ubiera się przyzwoicie. Spróbuj się ubrać przyzwoicie, być elegancką, ale nie przesadnie. Bądź sobą, bądź naturalną, a nie upiększać się filtrami czy to, toną tapety na mordzie, bo to nie wyjdzie ci na dobre. Pozdrawiam. Przykre jest to, gdy potrzebujesz rozmowy, przeglądasz listę kontaktów, wpatrując się w telefon, Przez dłuższą chwilę. Odkładasz go, bo wiesz, tak naprawdę nie masz do kogo zadzwonić, bo każdy udaje lub specjalnie gada, że nie ma czasu rozmawiać i poświęcić tobie czas. Słyszysz, mam obowiązki, rodzinę, narzeczonego, narzeczoną, nie mam czasu, nie chce mi się gadać, nie jestem zainteresowany, zainteresowana znajomością z tobą. Dlatego ja uważam ludzi za fałszywych i zakłamanych, egoistycznych, samolubnych, chamów i że są strasznie wścibscy, bo wpierdzielają się w moje życie, jak i innych życie. Także moi drodzy, taka dygresja tutaj bym powiedział, że naszła mnie dygresja, no ale cóż, powiedziałem to, co powiedziałem, także do zobaczenia. Nauka. Często ludzie niekochani, porzuceni, zdradzeni, samotni mówią: ci ludzie mieli nas czegoś nauczyć. A czego nauczyli się oni? Oto jest pytanie. Czego wy się nauczyliście, moi drodzy? Tak wpierdalać się w moje życie? Hmm, łatwo się kogoś ocenia po wyglądzie, po czynach, nie po tym, kto ma dobre serce i kto ma jaki charakter. Tylko każdy kurwa mać wytyka błędy moje czy innych ludzi. Po prostu ostatnio jestem tak przygnębiony, że nie chce mi się kurde nawiązywać nowych znajomości i utrzymywać kontaktu z niektórymi osobami, których znam. Ale są takie osoby, które mnie motywują do tego, aby żyć i nie poddawać się. Oto jest moja motywacja. Ta motywacja to moi bliżsi przyjaciele, tacy serdeczni, prawdziwi przyjaciele, przyjaciele, którzy są szczerzy ze mną, rodzina, oczywiście, rodzina tak. Ale są też ludzie, którzy uczą nas, czyli mnie i was, moi drodzy, uczą, że nie warto ufać i być po prostu łatwowiernym. Ja ostatnio skończyłem być łatwowierny i wszystkim dookoła ufać, bo zaufa- na zaufanie to trzeba sobie zasłużyć, zapracować wielo, wiele lat, jakiś czas trzeba zapracować na zaufanie, na, na to, żeby kogoś nazwać przyjacielem, chłopakiem, dziewczyną. No, nie, przyjaźni nie buduje się od tak. Przyjaźń buduje się po latach. Latami, miesiącami, rok, dwa lata, może i więcej. Ale pamiętajmy, przyjaciół poznaje się w biedzie. Bez wyjątku. Nie możemy kogoś nazwać przyjacielem, przyjacielem, przyjaciółką, pomimo tego, że znamy się kilka miesięcy, kilka dni, bo nie wiadomo, czy ta przyjaciółka, przyjaciel jest naprawdę przyjacielem, czy nie ma z nas korzyści. Ja akurat poznałem sympatycznych przyjaciół, Tak, ludzi poznałem sympatycznych, pomagam tym zna- znajomym, moim przyjaciołom, dawnym przyjaciołom też pomagam, ale to w granicach rozsądku. Mam nowych znajomych, z tamtymi znajomymi, którzy, którzy mi dokuczali, zerwałem kontakt, zerwałem znajomości. Pozostali tylko ci, którzy na to zasłużyli. Mam nowych znajomych i jest mi z tym dobrze. Bo akceptują mnie, pomimo tego, że jestem osobą z, osobą z niepełnosprawnością i wiedzą, jaki jestem tak naprawdę. Bo osoby, które mnie nowo poznają, stwierdzą, a nie chcę się z tobą zadawać, bo jesteś głupi, bo jesteś pojebany, bo jesteś debilem, tak? I albo, że jesteś ułomny. No sorry, ja w takie znajomości nie wchodzę, pomimo tego, że no niestety, powiem tak, w pracy znowu miałem przypadek, że mi dokuczali, tak? Kolega się na mnie uwziął, wyzywał mnie od różnych, że jestem pojebany, że jestem debil, że jestem ułomny i tak dalej. No ale, jak to mówią, nikt nie widział, nikt nie słyszał, nic nie wiadomo, że ja sobie wymyślam i takie tam pierdoły. Dlatego, moi drodzy, ja już na razie sobie robię przerwę od yy, pracy i na razie pójdę do C I S u, czyli do Centrum Integracji Społecznej, czyli pójdę do Gdyni, yy, przepraszam, w Gdyni byłem już, to teraz pójdę do Sopotu. Jestem w trakcie załatwiania dokumentów yy, wszelakich do C I S u, do Centrum Integracji Spo- Społecznej w Sopocie, ale też powiem szczerze, że na razie nie szukam pracy, wolę przytrzymać ten C I S, Centrum Integracji Społecznej, żeby odpocząć od y, ludzi, którzy tam, od ludzi, z którymi pracowałem. Po prostu nie mogę pracować z ludźmi ze szkoły, bo jak pracuję ludź- z ludźmi ze szkoły, to jest po prostu tragedia i dostaję po prostu, no, po prostu dostaję jakiegoś fioła. Mam takie nerwy, że to po prostu pierdolca idzie dostać. Szlak jasny mnie trafia, jak ja o tym sobie pomyślę. No ale kurde mać, co ja mogę zrobić, że ludzie ze szkoły po prostu mnie nie lubią, albo ja ich nie lubię, albo po prostu się nie możemy dogadać, bo są tak bardziej troszeczkę ograniczeni mózgowo i tak dalej. No ale kurde mać, no nie każdy może przyswoić daną rzecz, tak jak ja nie mogę przyswoić pewnych rzeczy, to ta osoba też nie może przyswoić rzeczy, że ja nie mogę przyswoić i się nie mogę skupić, się nie mogę denerwować. Ale ta osoba prowokowała, wyzywała, no i co? I mam nerwicę, mam fobię lękową, depresję, się bardziej mi to nawarstwiło niż powinno. No ale kurde, no niestety. I dlatego ja znowu zaczynam mieć koszmary nocne, nie śpię w nocy, budzę się w nocy, nie wiem, o co chodzi. Pomimo tego, że leki biorę, to po prostu mam, e, jakby to powiedzieć, smutne dni, mam myśli samobójcze, tak, tak, przyznam się, mam myśli samobójcze, że mnie nikt nie akceptuje, że po prostu odsuwam się od ludzi, którzy mnie nie akceptują, źle się z tym czuję. Jeszcze to, jeszcze so, Jeże, y, ostatnio mi kolega, którego spotkałem w, w Sopocie, wczoraj dokładnie, y, wspomniał mi o pewnej osobie, nie będę już mówił o kim, I po prostu tak mnie to wzięło, się tak wkurzyłem, że mu powiedziałem parę słów kulturalnie, żeby mi nie przypominało o tej osobie, bo po prostu mam złe wspomnienia z tą osobą, no częściowo mam złe wspomnienia, no ale kurczę, no musiał do, dodać oliwy do ognia, no niestety, niestety musiał. No ale tu nic na to nie poradzimy, ale powiem szczerze, że no ja rozumiem, że się tylko zapyta, czy mam z tą osobą kontakt i ja mówię, że nie, że nie potrzebuję i tak dalej. No ale nie wiem, po prostu może ja coś źle robię, może, może ja po prostu za bardzo, jakby to powiedzieć, angażuję się w znajomości, w przyjaźnie, w relacje ludzkie się za bardzo angażuję. Może ja jestem zbyt szczery, nie wiem, może szczery jestem do bólu, za bardzo szczery, za bardzo ufny. Chcę to zmienić, może to zmienię, zobaczymy, pożyjemy. Ale powiem szczerze, czasami mnie to gubi. Chcę być szczery, a po prostu mi to źle wychodzi, źle na tym wychodzę, tak? Bo w niektórych momentach powinienem być szczery, a w niektórych nie. Powinienem się ugryźć, ugryźć w język, żeby drugiej osoby nie urazić. No ale cóż. Dlatego, moi drodzy, postanowiłem się wziąć za fotografię, uskutecznić fotografię i zająć się tym, co mi najlepiej wychodzi. Fotografia, nagrywanie filmików, nagrywanie vlogów, po prostu żeby podróżować, a nie po prostu się przejmować. Chciałbym tutaj również pozdrowić wszystkich moich znajomych, którzy mnie oglądają, co po niektórzy. Chciałbym też podziękować tutaj pewnym osobom, osobom, bardzo dziękuję tym osobom, które mnie wspierają, będą wiedzieć o, o, będą te osoby wiedzieć, o kogo chodzi. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę, no i co jeszcze mogę powiedzieć. Ten vlog teraz, co ja teraz nagrywam, to, to są moje przemyślenia. Poprzednie ujęcie będzie z ogrodu mojego, moich rodziców, z mojego domu, który posiadam, tak, będę, pokażę wam moje kwiatki, no i będzie też ogród mojej babci, tak, zobaczycie kwiatki, które tam mam. No i co, moi drodzy, tam będą kwiatki różnego rodzaju i będziemy podziwiać sobie kwiatki, trochę pogadamy o, re-, o relacji międzyludzkiej, także tutaj bym powiedział, średnio na jeża bym tak tu ujął. W, czuję się, hmm, jak, jak ja mogę się czuć? Czuję się fatalnie, psychicznie czuję się źle, mam stany depresyjno-lękowe, źle się czuję, nie chcę mieć kontaktu z ludźmi fizycznie, na oczy, w cztery oczy, bo, bo po prostu po tej sytuacji w pracy boję się ludzi, nie wiem, jak ludzie zareagują, no i jeszcze się ta sytuacja nawarstwia z tą osobą, z którą, no nie będę mówił o, o, o kogo chodzi, po prostu też to się nawarstwia i od tamtej pory boję się ludzi, nie wiem, jak ludzie rea- reagują na mnie, bo no niektórzy ludzie niby są wobec mnie okej, ale za plecami potrafią dojebać, dojebać oliwy do ognia, no ale niestety, jak to mówią, życie pisze różne scenariusze, pisze takie scenariusze, że to po prostu w głowie się nie mieści, no ale cóż, jakby to powiedzieć, najpierw słuchać, potem sądzić, najpierw myśleć, potem mówić, w gniewie milczeć. Bardzo łatwo jest zawieść się na ludziach, którym się wierzyło, trudniej odbudować tą cząstkę siebie, którą zniszczyli. Jeśli ktoś ci pomaga, sam mając wiele problemów, to nie jest to pomoc, to nie jest pomoc, to jest przyjaźń, miłość. Starałem się dzisiaj być lepszym człowiekiem, ale świat nie współpracuje. O tym, kim jesteśmy, nie świadczy wykształcenie, majątek, wygląd, talent, ale to, jak traktujemy drugiego człowieka. Zanim ocenisz drugiego człowieka, poznaj go osobiście. Zanim zaczniesz komentować jego postępowanie, spójrz setki razy na siebie. Jeśli nie znasz bólu nasze, noszonego w sercu człowieka, jego historii, tragedii, jakie w życiu przeszedł, nie oceniaj jego życia. Jeśli nie znasz ilości łez, jakie wylał, nie próbuj go po pouczać. Jeśli nie wiesz, ile kosztowała, kosztowało go życie, ciesz się, że miałeś łatwiej. Do każdego podchodź z miłością. Dzieci dobrego Boga. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. Mówił do was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog, Michał Niedzielski. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, zostawienia komentarza, zostawienia subskrypcji i również zapraszam na Instagrama. Link do Instagrama będzie podany w opisie filmu. Zapraszam również na moją grupę Przyjaciele Misiowatego. Ten link do grupy Przyjaciele Misiowatego będzie podany w opisie filmu. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie, moi drodzy. Nie słuchajcie nikogo jak żyć. Nie słuchajcie, co wam wolno, a czego nie wypada. Nie słuchajcie, jak powinniście wyglądać. Nie słuchajcie, ludzie nie znoszą kolorowych ptaków. Ludzie nie znoszą osób nie, nie wpisujących się w szablony. Ludzie nie znoszą inności, a to wszystko, co wyróżnia nas z szarego tłumu, a to wszystko, co razi innych, a to wszystko, co stanowi nas takimi niezwykłymi, jest naszą najwyższą wartością. Bądźmy inni, bądźmy oryginalni, bądźmy po prostu sobą, a nie czyimś wyobrażeniem, kim powinniśmy być.
Witam was, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku przeczytam wam list, który ja tutaj przygotowałem, napisałem. Trochę po pozmieniałem tekstu, bo ten tekst był w formie kobiecej, ale tutaj w wersji męskiej zrobiłem ten tekst, także lecimy. W jaką stronę bym się nie obrócił, ciągle słyszę, jaki ja mam być i jak żyć. Jakby życie było pieprzonym wybiegiem dla modelek i dla modelów. Z kijem w dupie i słuchaniu rozkazów padnij, powstań. Ciągle słyszę, zmieniłeś się, zmieniłaś się. <clears throat> Jesteś uparty, uparta. Masz zawsze coś do powiedzenia. Zobacz, ile ludzi cię nie lubi. A czy ja, a czy ja jestem cukrową watą, wesołym miasteczkiem, aby każdy mnie lubił? Nie! Mam swoje zdanie, swoje, swoje spostrzeganie świata i swój charakter, którego nikt nie mnie zabierze. Ja to ja, wolę być nieidealnym, nieidealnym, nieidealną osobą niż perfekcyjną, perfekcyjnym marionetką w cudzych rękach. Moje życie to moje wybory, grzechy, błędy, porażki, rozczarowania, radości, marzenia, sukcesy. I najważniejsze, mam je na wyłączność. Ja płacę za nie śmiechem lub łzami, tęsknotą, żalem, nieprzespanymi nocami. Co moje, to moje, bo ja to ja, a reszta świata, reszta świata niech swoje podwórko zamiata. Wyjebane mam na pseudoznajomych i przyjaciół, nikt nie będzie mi mówił mi, co mam robić i jak mam żyć. Nie musicie mnie lubić, ale wypadałoby szacunku dla mnie. Wy, wy, wy wymagacie szacunku, a gdzie wy macie szacunek? Nikt nie na, nikt z nas nie jest idealny. Ja też popełniam błędy, ale potrafię się przyznać do błędów. Nikt nie ma prawa mną sterować. Nie jestem marionetką jak w teatrze kukiełkowym. Mam swój rozum. To, że myślę inaczej i funkcjonuję inaczej, to nie powód, aby mnie traktować jak tego najgorszego. Nie płaszcz się, nie, nie czołgaj, nie klękaj, nie proś, nie błagaj, nie chwytaj za klamkę, gdy ktoś zatrzasnął za ci drzwi przed nosem. Nie tęsknij tam, gdzie nie tęsknią za tobą. Tam, gdzie wymowa, wymowna cisza i wielka kropka. Nie to nie. Szanuj siebie, swoje serce. Wiem, że to trudne, lecz warte zachodu. A teraz spójrz w niebo, ono po, ono po każdej burzy podnosi się i łagodnieje. Bądź niebem. Weź oddech, cie, weź oddech ciepły, ciepły, głęboki. To oddech nowego, to jeszcze nie koniec. Tam gdzieś czeka dobre, a może nawet lepsze, lepsze jutro. Wytrzymaj, to jeszcze nie koniec. Jeżeli jesteś wartościowym, dobrym człowiekiem, to musi ci być ciężko w życiu. Poświęcasz swój czas najczęściej ludziom, którzy to nie, na to nie zasługują. Szybko Puszczasz w niepamięć przykre słowa, obelgi i zachowania. Wybaczasz i dajesz kolejne szanse, chociaż wiesz, że czasami już nie powinieneś, nie powinnaś pomaga, pomagasz innym, a na koniec w ramach podziękowania otrzymujesz kolejne powody do smutku i łez. Robisz więcej dla innych jak dla siebie, a i tak nikt tego nie docenia. Choć przed tobą jeszcze wiele ciężkich chwil, ale taki człowiek wartościowy jak ty zawsze daje radę, upadniesz i wstajesz. Podniesiesz się z kolan i dalej będziesz szedł przez życie z podniesioną głową. Wielu będzie ci zazdrościć twoje siły, bo oni już się poddali i boją się wziąć odpowiedzialności za siebie i swoje życie. Jeżeli jesteś dobrym, wartościowym człowiekiem, to idź przez życie odważnie. Wszystko będzie dobrze i czeka cię jeszcze wiele wspaniałych chwil. Gdzieśkolwiek jesteś, kimkolwiek jesteś, życzę ci miłego dnia i poranka, i popołudnia, i wieczoru, i pogody ducha ci życzę. Ciężko znaleźć ludzi, z którymi można normalnie rozmawiać, iść wspólnie przez życie. Większość nie walczy o siebie, zamiast wierności oraz odpowiedzialności za słowa, obietnice czy czyny, mamy wszechobecne kłamstwa, fałsz i zdrady. Ludzie piszą i odpisują do tych osób, z którymi chcą rozmawiać. Jeśli ktoś wciąż powtarza, że jest zajęty, odpuść, nie warto walczyć o, o taką relację. Ludzie nie są święci, ja nie mówię, że ja też jestem święty, bo nie jestem, ale chciałem powiedzieć, co myślę, a ja chcę żyć w zgodzie z ludźmi, tylko ludzie dbają o swój tyłek, a mnie wykorzystują na każdym kroku. Jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu. I ja od tego nowego roku staram się być sobą, a nie podporządkowywać się komuś, komu tak naprawdę nie zależy na mnie, jako na człowieku, tylko na osobie, która się zna na wszystkim, słucha o prywatnych przeżyciach, ale jak ja mam problem, to mają mnie szeroko i głęboko w dupie. Taka prawda, moi drodzy. I co, moi drodzy, taka, taka relacja mi naszła z poranka. I życzę wam miłego naprawdę poranka, popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się, no i co, do usłyszenia, na razie, cześć.